Święto Świętego Marcina zbliża się bardzo szybko, więc na naszych stołach nie może zabraknąć gęsi. Ja szczególnie uwielbiam piersi z tych ptaków, więc dzisiaj pierś z grzybami. I właśnie od nich zaczynam swoje przygotowanie. Używam suszonych podgrzybków, zalewam je wrzątkiem i odstawiam na trzydzieści minut. W tym czasie na skórze piersi z gęsi robię ukośne nacięcia ostrym nożem. Dosyć gęsto, uważając, żeby nie przeciąć skóry do końca. Pierś posypuję z obu stron solą i pieprzem świeżo zmielonym. Odstawiam na dziesięć minut, po czym układam skórą do dołu na zimnej patelni. Rozgrzewam. A po sześciu siedmiu minutach smażenia obracam na drugą stronę. Wytopiło się sporo tłuszczu, więc część odlewam i od razu dodaję namoczone grzyby odsączone z zalewy. Smażę wszystko razem przez jakieś pięć sześć minut, co chwilę mieszając, po czym dolewam zalewę z moczenia grzybów. Doprawiam sos solą i świeżo zmielonym pieprzem, a po kilku minutach duszenia, już na nieco mniejszym ogniu, dolewam słodkiej śmietanki trzydziestki. Mieszam i wstawiam całą patelnię wraz z zawartością do nagrzanego do dwustu stopni piekarnika na mniej więcej dziesięć dwanaście minut. Po tym czasie wyciągam pierś z sosu, daję jej chwilę odpocząć i układam na desce. I ostrym nożem kroję na plastry. Następnie na talerz wykładam sos razem z grzybami, dosyć solidną porcję, a na wierzch układam plastry mojej soczystej gąski. I jeszcze wszystko posypuję szczypiorkiem. Mięso z gęsi idealnie komponuje się wraz z grzybami, a w jej cudownie chrupiącej skórce można się wręcz zakochać. Święto już niebawem, więc i wy powinniście taką gąskę u siebie zrobić koniecznie w domu, a podobne oraz inne przepisy znajdziecie na naszej stronie w w w kropka kulinarna t v kropka p l, a jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, to subskrybujcie nasz kanał YouTube.